Witajcie na moim kanale. Niedawno tu byliśmy i wróciłem. Z tym, że jeden kijek, klasyk. Prawie nic dzisiaj nie mam. Biały robak, pinka, kukurydza, wszystko już przygotowane. Zanęta, Rekord Brim i, i Gold. Takie kule sobie ulepiłem. Poleciały już y, trzy do wody. Niedaleko, bo tak jak ostatnio wędkowałem na metodę gdzieś w tym miejscu, to dzisiaj również. I te kule tam spadły. Robaczki pouciekały, nie zdążyłem ich uśmiercić, ale to nic. Poczekam chwilę, widzę, że ta woda tam zaczyna sobie żyć. Założę koszyczek, no i będziemy walczyć. No i co muszę wam powiedzieć, pierwsza ryba już leciała. Po przesunięciu zestawu, trzy białe. No i po takie tu dzisiaj przyjechaliśmy i myślę, że jakieś leszcze mogą wejść i będzie całkiem przyjemnie. No i mamy nareszcie. O chwilkę to trwało, trzecia sztuka. Nie jest gigant. Ale mamy leszczyka. To, o czym mówiłem. Czyli <laughs> chciałem się dzisiaj na nich skupić. No to to jest akurat wariat. Straszny wariat. Zapięty za górną wargę. Już go wyczepiam. Strasznie. Powiem wam, że no, rozmiar naprawdę pokaźny. Zobaczymy, co będzie dalej, ale to branie przynajmniej bardzo energiczne i wyraźne. Jeszcze nie taki rozmiar, ale cel myślę osiągnięty. I zrobimy tak. Mam szybko złączkę, więc zdejmę sobie przypon. Zaklipuję sobie trochę dalej to miejsce. Zobaczymy, gdzie jest kawałek tego czystego.
O, zdecydowanie jest dużo mułu. Spróbujemy troszkę bliżej tamtych liści. O właśnie. To jest to miejsce, o które mi chodziło, więc leci klip. I tu jest kawałek mojego miejsca. Jeszcze się upewnię, tak jest. No i co? Próbujemy. Wrzucimy kilka koszyków. Nie muszę zbyt długo czekać, bo jak już wcześniej wspominałem, bardzo płytko. Więc ten zestaw już na pewno jest na dnie. Tak jak widać, koszyczek dwadzieścia pięć gramów, agrafka, do której zamocowany jest koszyczek, stoperki, żeby ten przypon troszeczkę odstawał. Tak jak widzicie tutaj. No i troszeczkę dłuższy e, poza koszyk, około półtora do dwóch centymetrów. Skrętka zakończona szybko złączką. Czasem jej nie stosuję, tylko robię po prostu pętelkę i tam zakładam przypon. Tym razem nareszcie udało się złowić coś większego. Podbiorę tego leszcza i za chwilę wam go pokażę. No nie było tego dużo do tej pory, ale teraz w końcu troszkę większa rybka. Ja się bardzo cieszę. Jest git, naprawdę. Zobaczcie. Fajny leszczyk. Rzucam zestaw, bo widziałem, że te ryby gdzieś tam wróciły na ten krótki, krótki dystans. Na tym długim, e, tam dalej troszeczkę, gdzie zanęciłem. Przed chwilą straciłem jakąś fajną rybę.
Mamy takiego leszczyka. Walka była. No ale fajne, piękne branie. Mam nadzieję, że udało się nagrać. Wszystko zobaczycie. Lecimy dalej. Tak jak i w tym momencie, ale nie wiem, czy się nie pośpieszyłem po prostu. Nie, coś mamy. Zobaczymy. A, poteczka po prostu skusiła się i dlatego te branie może nie było jakieś energiczne. O, właśnie tam, gdzie ta woda sobie żyje, widzę.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold.
No i jest tym razem coś takiego. Piękna. Takie można łapać.
Behold.
Yy, ostatnio zabrałem sobie zemexa Irona ze sobą. Ostatnio zerwałem w nim zestaw, więc teraz na szybko. I tak siedzę i czekam na branie, więc zwiążę sobie, żeby był gotowy do kolejnego mojego wędkowania. No, ewidentne branie. Coś tam siedzi. <laughs> O kurde, naprawdę. Mógłbym dzisiaj bić rekordy, która była mniejsza.
Mamy to. Możliwe, że nawet coś większego. Chyba będzie leszczyk. O, troszeczkę mocniej walczył. Kolejny. Także całkiem, całkiem przyjemnie, naprawdę. Chwilę trzeba zaczekać, co prawda, na tą rybę, ale teraz chwileczki. No i mogłem wytrzymać, więc po zawiązaniu tej metody rzuciłem sobie ją tutaj na tą krótką linię, żeby zobaczyć ewentualnie, co się będzie działo. Towar oczywiście ten z klasyka, więc bez jakichś tam kombinacji. Było jakieś delikatne wskazanie i to tyle w zasadzie. Biały robak nie za bardzo odpowiada. Ta pinka zdecydowanie lepiej. Bardzo długo czekałem i raczej tak bardziej ryba z przypadku. Chyba przesuwałem zestaw w zasadzie i wtedy udało się zaciąć. Słuchajcie, zdecydowałem się donęcić tą dalszą linię gdzieś tam na klasyka, a metoda troszeczkę dalej. Tam sobie posłałem metodę za te kapelony całkowicie. Tak sobie po prostu będzie leżała i czekała. Być może coś fajnego się trafi, ale zobaczymy. Czasu niewiele, więc donęciłem sobie siedmioma koszami. Zobaczymy, co będzie się działo, bo wiadomo, że leszcze to odkurzacze, więc na pewno tego towaru tam może <laughs> już nie być. No ta ryba troszeczkę gorzej reaguje, więc zobaczymy, czy to, czy mój pomysł mógł się sprawdzić. Dużo towaru dzisiaj nie poszło, więc jeszcze tyle zostało, więc zobaczymy. No i e, dwie pineczki, dwie pineczki i kukurydza. No i mamy na klasyka pierwszego karasia dzisiaj.
Udało się odłowić przed chwilą karasia na klasyka. No i to co ostatnio, godzina ósma, <laughs> zgasło światło, że tak powiem. Ta ryba przestała tak dobrze reagować jak z samego rana, kiedy jeszcze nie było słońca. No teraz wiadomo, że ta rybka gdzieś tak bardziej przy powierzchni będzie się trzymała. No a jeszcze chwilę czasu mi zostało, więc próbuję. Zestawy zarzucone. Być może przerzucę je jeszcze raz. Metodę po prostu rzucam i czekam zdecydowanie dłużej. Niech sobie leży i czeka. I zobaczymy, być może coś jeszcze wleci. O, i mamy metodę. Coś tam zagrało. Pytanie co? Bo <laughs> się zgapiłem, spojrzałem na tego klasyka, a tutaj idzie chlapaczek pewnie jakiś. Nic nie widzę w tym słońcu. O, no ten już całkiem pokaźny. Największy dzisiaj. Większość rzeczy już pozbierano. Czekałem jeszcze. Było jedno branie na klasyka. Przerzuciłem na szybko zestaw. Ale no raczej słabo. No teraz delikatne pociągnięcie po raz kolejny. A być może jeśli wpadnie jeszcze jakaś ryba, to się po prostu z nią zobaczymy. Odkąd wyszło słońce, zdecydowanie gorzej. Te ryby reagują, to o czym wspominałem. Bardzo delikatne pociągnięcia. Ciężko wciąć to yy, tak naprawdę. Haczyk osiemnastka. Yy, być może to już tylko drobnica. O, widzę, branie na metodę, więc zaczekajcie.
Jest, mamy taka sztuka na sam koniec już dzisiejszego wędkowania. Także <laughs> gęba się cieszy, bo no jakby inaczej, prawie wszystko już złożone, więc chciałem się z wami żegnać. Dzisiaj e, klasyk wypalił. Metoda tylko na chwilę jako dodatek po zawiązaniu zestawu. A co mi tam? Chciałem spróbować, no i jakoś to wyszło. E, zostawcie łapkę, suba. E, karaś leci do wody, ja lecę do domu. No i to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.